Dobry, dzisiaj gramy sobie Yone na topie.
Koniec bogów.
Na Kayle.
Upadek świata.
Tutaj mamy jakieś runki.
Mogę nas ocalić.
Jakieś zabójcze tempo, to tamto. Idziemy sobie poklikać trochę na tym topie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Pewnie jak zawsze w pierdziel dostaniemy.
Witaj w Summoner's Rift.
No. Jaki pomysł tutaj na builda? Myślę, że sobie pójdziemy tak, o, w to. Ciki, Blade'ik musi być, myślę, że to też.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
A potem zobaczymy, czy coś tutaj będziemy szpącić co innego, czy nie, w sumie. Zobaczymy, zobaczymy, jak na to Kayle się będzie grało.
Wszyscy moi pobratymcy są niedoskonali, tak śmiertelni jak i boscy.
I no. To już nawet trochę późno jest. Ale filmik trzeba nagrać. O!
Pojawili się stwory.
To się kameruje. Mają to.
Pierwsza krew.
No dobra, tylko supporcik wziął kilka.
Skrywaj się teraz, bracie, lecz dokąd uciekniesz z krańca
No dobra. O, tam widzę invade. Czy żyje? Aj nie.
Sojusznik pokonany.
Nie, nie ma tym ten. Aż tu Kayle nie było. Jeszcze by wzięła kill i co było? Dobra, ja tu mam taki chyba zamiar <clears throat> przypuszować trochę.
Kilka odebranych żyć ratuje całe pokolenia.
Spuszować tą Kayle.
Sojusznik pokonany.
Aj, minionka.
Przeciwnik pokonany.
Misnąłem jednego. Hmm, oni mają tak, Kane'a na dżungli, to w sumie to później może się będę bał, na razie to nie. Na razie ją trzeba pokarać, Darius tam na redzie na spokojnie.
Droga skąpana mroku prowadzi do zguby.
Zwardujemy sobie, będziemy tu puszować na sto procent. Czy ja się Kane'a boję? Na początku chyba nie. Nie powinienem się chyba bać. Bardziej, że Darius, a Darius ten chyba tu nie podejdzie.
Pokój wymaga poświęcenia, to się poświęcę.
Czy podejdzie? Zobaczymy.
Przyjmij swój los!
<clears throat> No to Kayle chyba nie za bardzo wie, co się dzieje.
Ogień oczyszcza.
No chyba nie za bardzo, nie za bardzo ogarnia tu Kayle. No ale dobra, lepiej dla nas, to co?
Przeciwnik pokonany.
Zabijają, widzę. W porządku w takim razie. Myślałem, że podejdzie. No nie dała się jeszcze zbejtować, no tylko chciałem, żeby, chciałem, żeby bliżej podeszło. Co? No, no chyba ją zabijemy tutaj. Ale nie wiem.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs> Sfleszowała chyba w miejscu. O Boże. Co się tu wydarzyło?
Uciekaj, póki możesz!
No, mógłbyś przyjść dalej. On przejdzie przez ścianę, wiadomo. <laughs> Trikuje, ty.
Się za horyzontem brzasku i zmierzchu.
Se trikuje. No to.
Niespisana przyszłość.
Prawie strollowałem, nie? Jeszcze nie trafiłem tym kół, pewnie bym ją zabił na spokojnie. Raczej ta. No, no cofniemy. Butów nie będę kupił to, na pewno kupię to. Nie, to kupimy. I bucisza. Dwie potki na zaś. Tutaj tepamy.
Seryjny zabójca.
Czy będę miał E? Może będę miał E, ją może od razu z nią wjadę. Jak nie. Czy ja chcę przytrollować? Mogę przytrollować w sumie. Zaraz z tym ultem. Weźmiemy sobie jedno kół, poczekamy. Kurde, myślałem, że ten, że ją zabiję. Zabrakło, zabrakło. No, no plejcika sobie weźmiemy, chociaż. Ha.
Bogowie, świat, przyszłość.
To spodu ją walimy tutaj.
Sojusznik pokonany.
Już przyszła.
Doprawdy jest jednym językiem zrozumiałym Bogom.
Skrzydlata. Szmata. O. Szósteczkę wbiła. Będzie delikatnie trudniej.
Spustoszenie!
Kayle ma to do siebie, że się skaluje strasznie. A dopiero na późniejszym etapie gry jest dość silna. Teraz, teraz na razie jest w porządku do grania.
Może powstrzymać.
Zdążyłem wardzika postawić. Ja podaję to do tej pod T T. O właśnie, jeszcze tutaj cyknę, czego na żabce nie ma jakiejś.
Bronią, którą dzierżę, są chaos i porządek.
Darius robi T T. To ja czekałem, żebym spuszował i przyszedł do ciebie, kolego.
Przyjmij swój los!
Sojusznik pokonany.
Ja jestem pyłosądem!
No, mogę się z nią tak cały czas bawić, no, no nie jest za dobra ta Kayle.
Przeciwnik pokonany.
Za twój ostatni oddech!
Udało ci się zabić wroga.
No.
Koniec serii.
Widziałem plantę. No pewnie zaraz tu się ze ścianki pojawi ten Kayn, czy nie? Chyba nie. Czy ja chcę co? Chociaż chyba dopuszuję sobie dopiero cofnę jeszcze. Jestem w stanie pewnie zabić jeszcze raz tą Kayle. Ona nie jest jakaś... <clears throat> Ciki kupimy i może kotwicę. Skupimy kotwicę kilofa.
Bogowie zapomnieli, czym są strach, rozsądek.
Dobra, idziemy. Mamy tutaj górski smok, a ten psychopata gdzie się będzie rodził?
Sojusznik pokonany.
Pewnie na bocie, a jeszcze nie wiadomo. Czy w innej minucie, kiedy to... W czternastej minucie pokazuje, gdzie się psychopata odradza. Dobra. Rozumiem. I one bardzo fajnie się nim farmił.
Naprawdę to cały czas przychodzi. No nic, poczekam na ulta i dwa na jeden robię, nie?
Seryjny zabójca.
Nie, nie trafiłem, kurde.
Nie do powstrzymania.
Szkoda.
Koniec serii.
Poczułem się trochę. Mogłem to zrobić, to przy wszystkich nawet. <clears throat> Co tu się dzieje? Ci nie żyją na bocie. Może pierwszego toerka wezmę? Nie, nie wezmę. To T P K ma. Kayn znowu przyjdzie. Boże, mu się odechce teraz tu przychodzić. No czterdzieści sześć farmy ma. Okej. Okay. Nieźle, nieźle. Hmm, Maksujemy sobie E, żeby te obrażenia jednak... Nie, ona nie buduje nawet, co jest?
Seryjny zabójca.
Dobra. No bo zostanę jeszcze te dwieście golda, dobra. No jest chyba do zabicia znowu.
Pustoszenie.
No. Czy ja powinienem? Tego Kayna nie widzę nigdzie. On żyje, żyje, nie widziałem go dawno. Na gdzie jest? Nie. Jeszcze to weźmiemy, bo zlidujemy, ja wiem, ale... Mamy T P K. Że tu szybko wrócę. Dobra, chyba wezmę tego towerka, no.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Co tam znają, jakieś tam... Ale dowód siły, czyli ten... Co? A, dobra, rozumiem. Mamy to. Dobra, to też sobie złożymy w sumie, żeby było zabawniej. Dobra, typujemy do niej, od razu w nią wjeżdżam z ulta.
Nie do powstrzymania.
Ej, ostatnim Q nawet nie trafiłem, ale nie, nie trzeba było.
Sojusznik pokonany.
A, ten... <clears throat> Ten Kayn tutaj, on już tu nie będzie przychodził, jak dostał na papaja. dwa na jeden. Razem z tą Kaylee. Już nie ten. No patrz, ale przyszedł ten.
Dominacja.
Oj, beduwa jest.
Koniec serii.
Mógłbym cofnąć, kurczę, od razu, ale dobra, weźmiemy sobie to.
Przeciwnik pokonany.
Dałem tylko shutdowna niepotrzebnie. Ale mam nadzieję, że jakoś to nie wpłynie bardzo. Tu trzeci kill dostał za mnie, tam pewnie z pięćset golda. No prawie. Za gorylka prawie dostał pięćset golda tutaj. No. Co, czy ty dopuszujesz mi? Raczej nie, idzie kolejna grupka tutaj. Grupka wariatów.
Sojusznik pokonany.
Aha, Syndra, w ogóle ta Syndra to sobie radzi, że to?
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
A. No bocie sobie radzą, kurde, co jest?
Pustoszenie! Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
<clears throat> Niespotykane. Żeby ten... Żeby takie mecze się trafiały bez oporu.
Przeciwnik pokonany.
O! Człowiek nieraz się poci.
Brzask nie zna litości.
Żeby wygrać meczyk, a woli nagrywanie, to się normalnie podkładają. Może bym zszedł na to pasywę, albo nie, dobra, ja to sobie zostanę chyba na razie na topie.
Koniec serii.
Spuszuję sobie, gramy pod tier dwójkę, po prostu, żeby golda dostać.
Mogę stać się
sześćset chyba pięćdziesiąt jest, prawie dwa kilki. Płaca się i potem zejdziemy, zrobimy pentę pewnie.
Sojusznik pokonany.
Aj, mogę pierwszy kół użyć. To chyba był Kayn, nie? Nie, ona blue robi, ale... No i szkoda, no. Mogłem pierwszy kół użyć, to by dostała z tego, z Blade'a po prostu pasywkę. No, może ją zabił nawet, chyba że ulta miała, ale to i tak, że dał radę.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
<clears throat> Kurczę, co kto tam tak zabija? cztery dwa. Caitlyn też ma sześć killi.
Zniszczono twoją wieżę.
Co to no? Ja chcę chyba.
Koniec serii.
Hmm.
Sojusznik pokonany.
Bejtowaliśmy i tego ulta i ona to raczej teraz nie będzie żyła tutaj.
Udało ci się zabić wroga.
No tak, to no. Nie wiem, czy weźmiemy? Nie, nie weźmiemy.
W świetle dnia i w mroku moja droga jest niezmienna.
Mam T P K zaraz w sumie. Dobra, mogę sobie cofnąć, weźmiemy sobie, kupimy tego. O. <clears throat> I tepniemy po tą tier dwójeczkę po prostu. Co ja może złożył coś... Albo w sumie jeszcze te Infinity to... No nie boję się tu w sumie tepnąć, mogę sobie jeszcze kupinkę kupić. Tu stoi mój cały czas, o, Kayn tam ten był.
Śmiertelne serca pragną pokoju.
To sobie postawimy.
Wróg sieje spustoszenie.
He, jakby miał złapał, to może by ten... Może by ją do, złapali, dobili. Nie wiem, no coś próbowałem. Trzeba się bawić, tak.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To widziałem psychopatę jednego, to jest drugi. Chociaż nie wiem, czy ich nie porobię. Czy tak dobrze zagrają.
Wojna to preludium naszego końca.
Chociaż po tej Kayle to wszystkiego można się spodziewać. No chyba pójdę, to zamknę. Boże, wziął tego Herolda, naprawdę.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Gdzie Kayle?
Sojusznik pokonany.
Nie, tak się odwracałem od tej Cassiopei, bo bałem się, że ten...
Zniszczono twoją wieżę.
Że ulta użyję i zostanę pod tym towerem już na wieki.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A jednak chyba ulta nie miała. Musiała na Heroldzie pewnie zużyć. Nie jestem pewny. Morgana i to, i tamto.
Imperfekcja to musisz, na którą mogę sobie pozwolić.
Uj, uj, było blisko. Byśmy zginęli, pewnie ona ma siedem trzy. Zostanie tarczę, tamto, sramto. No, spróbujmy coś przyszpącić. Dajemy trochę presji. Wszyscy na midzie są, czy oni tam no, pewnie się wypierdolą wszyscy.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Ale zobaczymy. Aha, to jest Kayle, ta. <clears throat> Kayle, Caitlyn tylko.
Dobra, widzowie.
Koniec serii.
Dobra. Nie trafiłem ulcikiem, no ale dobra. Możemy cofnąć w sumie. Już tej, tych pieniążków się namnożyło troszeczkę. Farmy też nie mam jakiś... O, kurde, trzy. Dobra, jak się już ruszyłem, to już zostanę. Nic na mapie za dużo nie zrobiłem, ale...
Nie ma czasu na litość.
O, dobra, my żyjemy raczej. Przybuildowałem troszeczkę, o.
Koniec serii.
Niestety, niestety mogłem jednak cofnąć, ale jednak jestem, jestem zwykłym greederem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
Musiało się to tak skończyć po, po cięciu.
Przeciwnik pokonany.
Nic się za dużo nie wydarzyło.
Przeciwnik pokonany.
Ale ten, musiałem chwilowo ten... No nieważne, w każdym razie co, coś się zmieniło w rozgrywce? No nie, ja dalej tutaj poszedłem topa. Miałem iść niby do drużynki, ale... O, jest ten. Chciałem się... Nie chcę się zbić za bardzo ze mną sam, no nie dziwię się w sumie, chociaż... Jakoś tam sześć kili ma, to ja no też mało farmy ma.
Droga skąpana tylko w świetle bądź mroku.
Czy on ma tutaj blue? Ma blue, dobra. To ja sobie tutaj
Przeciwnik pokonany.
zabiorę mu trochę dżungli. Mogłem iść z drużynką, pewnie kończyć tą grę.
Jeśli pokój wymaga poświęcenia.
Dobrze mi się gra na tym topie, ale dobra, już trzeba. Już taka minuta, że... Już nisko mus.
Dwa trupy.
O, ale tam wybuchło. Ile to trwa? Halo?
Zostałeś pokonany.
Ile ja tu stałem w ogóle? To jest... Ile dostaliśmy? Trzy sekundy w stunie staliśmy. Czym ja dostałem? Tyle ku trwam bugany? Kurde, to grubo.
Koniec serii.
To grubaśnie się wydarzyło.
Przeciwnik pokonany.
Chaos bez pokoju.
Mamy T P, kupujemy tutaj na topa od razu. Ta Kayle też już coraz szybciej strzela, testujemy. O, od razu idą na mnie. Dobra, bawimy się.
Udało ci się za...
Nie jestem aż tak
Zniszczono twoją wieżę.
Psychopata został zrobiony. Mamy trochę różyczek, fajnie. Idę znowu tego topa. Męczę tego topa w tej grze. Troszeczkę, tylko trochę męczymy tego topa tam. W ogóle mam Dariusa w drużynie, nie wiedziałem.
Przeciwnik pokonany.
Baronik się odrodził, mogę zwardować od razu, jak jestem. To już taka ten końcówka, tutaj idę właśnie, użyję E, no bliżej flasha, ulta i zabiję tą Caitlyn.
Seryjny zabójca.
O, jeszcze przeżyłem, dobra, w porządku. Idę przyszpącić coś tu jeszcze na tym. Może się trochę zrysp...
Śmiertelność różni mnie od mych pobratymców.
Aha, o tu jest ten, tu jest wardzik, ale się nie boję. Dobra, zabijają, zabijają, kończymy to. Nie ma co tego przedłużać raczej.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Trochę tam misklik poszedł, no ale...
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, sfleszuję. Wymusiła we, we mnie ta Kayle, żebym sfleszował. Pójdę tu na Drake'a po prostu. <clears throat>
Dominacja.
Robimy to, który ma sześć Drake'a, jednego nam ukradli. No to ten. Nie mam typeka, no to... Nie, nie tepałbym w sumie.
Przeciwnik pokonany.
Kupimy sobie to. Pójdziemy teraz.
Sojusznik pokonany.
Może pod Baronka powinniśmy zagrać. Moja kochana drużyna, żeby to dokończyć. Darius idzie ten, tam jest ten. Solo nie zrobię Barona. <clears throat> Ale pójdę do tego Dariusa, mam ulta. Weź, weźmy towerki po prostu. Jesteśmy w stanie raczej we dwóch to zrobić.
Bogowie, świat, przyszłość.
Koniec serii.
Ile to trwa, ja pierdzielę, nie? Sakracja w ogóle.
Póki możesz.
Co, no mam nadzieję, że mogę teraz zagrać pod tego bota. Idźcie Barona, ja mam T P K.
Przemoc doprawdy jest
A może zbejtuję tutaj po prostu, by ktoś do mnie przyszedł. Ktoś powinien, myślę, nawet dwie osoby, o. On przyszedł, no idźcie tego, o Jezus. Pinguję jeszcze raz. Ale Darius tutaj się kręci, nie wiadomo, o co mu chodzi za bardzo.
Moja dłoń fale wody.
Tu free Baron w ogóle. Mogę tu podejść w sumie. Boże, nie trafiłem. I tak to właśnie się dzieje z nimi wszystkimi.
Przeciwnik pokonany.
No i zrobię tego barona. Kurde, często ona ma te Q, nie? He. Dobre, co tam Morgana ma? To w ogóle teraz tak działa? Nie wiem, dawno ogólnie w Lola nie grałem. Ale kurde, często kuma. To pewnie jej się cooldown zmniejsza też przez W jak ten. Już tak to chyba było, nie pamiętam już.
Zapomnieli, czym są.
Dobra.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<clears throat>
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurde, zawsze mnie trafia. Nieźle, no. No nic, to tyle.
Przywoływacz się rozłącza.
Koniec trollowania na tym topie. Elo.